Witam, witam serdecznie. Ile podatnicy łożą na utrzymanie zakonnic i księży? Z wyrzutem pyta Gazeta W. Ciekawe, ile podatnicy łożą na utrzymanie GW. Kilkadziesiąt procent reklam na jej łamach pochodzi z instytucji państwowych, spółek Skarbu Państwa i sitwy okołorządowej. A propos sitwy, cenzura nie puściła na billboardy hasła, by żyło się lepiej sitwie. A do kogo należą billboardy? Do sitwy właśnie. Ciekawe, czy cenzura puści hasło róbmy politykę, wyrzućmy Tuska. To jest moja propozycja hasła na wybory. Jak pamiętamy, podczas poprzednich wyborów PO posługiwało się hasłem nie róbmy polityki i zyskało sporo głosów półgłówków i ćwierć Polaków, którzy wolą, żeby polską politykę robili Putin i Merkel. Są tacy obywatele. Jarosław Rymkiewicz nazywa ich wewnętrzni Moskale. Premier, jak wiadomo, nie da się łatwo wyrzucić, uparty jak osioł. Ostatnio przestał nawet robić konferencje prasowe, by uniknąć trudnych pytań. A w ostatnim czasie w gruncie rzeczy wszystkie pytania są dla niego za trudne. W odruchu rozpaczy, że traci elektorat, na zakorkowanych autostradach zniósł bramkowe opłaty na A1. Zrobił to z dnia na dzień, bez pytania nikogo o zgodę. Dokładnie jak jego kumpel Putin, który podczas wizyty w sklepie polecił obniżyć ceny, bo były za wysokie. Czy tak w państwie prawa i wolnego rynku można rządzić? No jak Putin może, to i Tusk potrafi. Unikanie kontaktu z żywą opinią publiczną to również specjalność pana prezydenta. Co się gdzie pojawi zaspany Bronek, zaraz buczą i krzyczą jacyś wichrzyciele WSI, KGB, WSI, KGB. No nie dają mu spokojnie ględzić na zadany temat i on się denerwuje i proponuje zgromadzonym zbiorową lewatywę na przeczyszczenie głowy. Widocznie jacyś ludzie ten zabieg robią, lubią. Dlatego ma 70% poparcia w sondażach. Podobno, bo uczciwość i wiarygodność sondaży nie odbiega od poziomu uczciwości rządu, telewizji i GW. Takie mamy, proszę Państwa, narodowe przywództwo w niełatwym czasie, gdy Niemcy z Rosją rozstrzygają o losie Ukrainy i przy okazji o naszym losie. Swoją drogą dobrze się stało, że polski minister nie uczestniczył w spotkaniu ministrów Rosji, Niemiec, Francji z ministrem ukraińskim. Tutaj wielu komentatorów wyrażało oburzenie, że Polska jest pomijana. Wyjaśniam. To nie Polska jest pomijana, to Sikorski i Tusk są pomijani. I bardzo dobrze. Nie nagadają głupot i nie narobią szkody w naszym imieniu. Niech jak najczęściej korzystają z okazji, by siedzieć cicho. Każda aktywność tych panów w kręgach polityki światowej to dla Polski kompromitacja. To są niedołęgi.
Już nawet ich protektorzy ze wschodu i zachodu poznali się na swoich podopiecznych. Szkoda im czasu na wysłuchiwanie politycznych tchórzy, nie mających nic do powiedzenia poza jałowym gaworzeniem. Ile lat można się poklepywać po plecach z kimś takim? Zwłaszcza w momencie szczególnym, gdy biały konwój z czerwoną zarazą zmierza przez płonącą Ukrainę w kierunku zachodnim. Do nas się zbliża, do nas, proszę Państwa, by zmieść Polskę z powierzchni ziemi, jak grozi z satysfakcją Żyrynowski. Ten sam cham, co powiedział kiedyś, że Polska to prostytutka. Proszę Państwa, zastanówcie się, jak ta Polska ich uwiera. Jak im przeszkadzają spokojni, nieagresywni, wielkoduszni, przebaczający nieustannie sąsiedzi. Czemu ci Ruscy są tacy na nas wściekli? Czego od nas chcą? Przecież w niczym im nie zagrażamy. Dokładnie takie same pytania padały we wrześniu 1939 roku, kiedy pierwsze bomby spadały na Warszawę, a wielu ludzi nie mogło uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. A jednak się działo. Tak więc wracając do początku felietonu, z naszymi kapłanami, których nienawidzi gazeta, módlmy się za nieszczęsnych rządzących i módlmy się za naszą piękną, dzielną, waleczną, kochaną ojczyznę. Boże, błogosław Polsce.